Cześć koledzy, witam Was na kanale. Dzisiaj będzie taki pierwszy, króciutki filmik w zasadzie. Pierwsza moja wycieczka z doktorem Otekiem na spacer. O, tam go widzimy. Coś na ciepło, przerwa. No i takie moje pytanie. Chodzę, chodzę. Włączyłem sobie dyskryminację. Co chwilę mi pika, pika, pokazuje tam osiem cali, powiedzmy sześć cali, osiem plus. Kopę, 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 szerokie takie dziury i głębokie. I kurczę, nie ma tam nic. Mam pinpointera, szukam pinpointerem. Nie ma nic. Raz znalazłem taką jakby kulkę ołowianą. Wskazywało na srebro. Ale to tak na głębokości piętnastu centymetrów ta kulka była. A tak to mówię, chodzę. Taką mamy piękną dzisiaj w ogóle pogodę, taki sobie lasek obrałem, słuchajcie. Mówię i tak sobie chodzę, chodzę. I tak się zastanawiam, czym to może być spowodowane. Ja już go stestowałem sobie gdzieś tam jakąś monetkę wykryłem. Dałem mu nawet pamięć monety i wiecie, znalazłem jakąś taką tubkę po czymś starodawną. No czym może być spowodowane to, że chodzę i, i co chwilę coś zgłasza, kopę dziury, a tam nic nie ma. To tak na rozpoczęcie mojego kanału, może, może coś koledzy doradzą, może coś podpowiedzą. Spróbujmy. Pozdrawiam wszystkich.